Robert Mazurek na Kanale Zero o totalnej kompromitacji Waldemara Żurka, ministra niesprawiedliwości.
On miał być tym biczem Bożym na pisowców, miał ich wszystkich powsadzać i... I okazuje się, że potyka się o własne sznurowadła. No i przychodzi poniedziałek, tuż przed świętami. Warszawski sąd ma wydać europejski nakaz aresztowania Zbigniewa Ziobry i co się okazuje? Nie wydaje tego nakazu. Ziobro może sobie hasać po wolności po całej Europie. A przecież wszystko już było gotowe. Już tweety były napisane. Politycy koalicji rządzącej już mieli przekaz dnia gotowy. Już mieli pisać, że tak, miejsce przestępców jest w kryminale i Ziobro tego doświadczy. No właśnie, cała Europa mia- miała ścigać tego koszmarnego Ziobrę, przypominam, człowieka, na którym ciąży zarzut kierowania zorganizowaną grupą przestępczą, czyli mafiozę, szefa mafii, herszta bandy. I co się okazało? Okazało się, że ekipa Żurka nie jest w stanie przysłać papierów do sądu. Do swojego sądu, miłego, grzecznego. Tam, gdzie sędzia już wie, co ma zrobić. No ale papierów nie dostał. I co? Zamiast święta całkowita konsternacja, a później nie konsternacja. Kompromitacja. Kompromitacja prokuratury. Prokuratura, na czele której stoi prokurator generalny, minister sprawiedliwości Waldemar Żurek, nie jest w stanie w tak ważnej, prestiżowej, najważniejszej dla siebie sprawy przesłać kompletu dokumentów do sądu. Przecież oni od <laughs> roku mówią, że Ziobrę trzeba dojechać. No przecież ten Ziobro jest dla nich najważniejszy. Wszystko już gotowe. I nagle się okazuje, że nic nie jest gotowe. Że nie są w stanie nawet najprostszej rzeczy sprawdzić. Papierów. Sąd w związku z tym odwołuje to posiedzenie, a raczej przesuwa. Tak naprawdę zajmie się tym w połowie stycznia, ale nie to jest najważniejsze. Sąd zapewne, tak przypuszczam, zgodzi się i wyda europejski nakaz aresztowania. Tyle tylko, że to kolejna, kompletna, nieprawdopodobna wręcz kompromitacja tej ekipy, która po prostu potyka się o własne sznurowadła. Jeżeli wy mi nie wierzycie, no to popatrzcie na miny polityków koalicji rządzącej, którzy teraz nie bardzo wiedzą, co powiedzieć. Najlepiej milczą, zajęci lepieniem pierogów, udają, że to ich nie dotyczy. Oj, gdyby jednak się okazało, że sąd wydał europejski nakaz aresztowania, to wszyscy by brylowali. Wszyscy by chcieli się ogrzać w blasku kamer telewizyjnych, powiedzieć parę mądrych słów o tym, jak to dopadniemy każdego.